Mamy poniedziałek, narożniki już wystartowaliśmy. Wszystką pierwszą warstwę całą mamy na zaprawę zrobioną. Garaż oczywiście dwie warstwy na zaprawę, żeby wyrównać te poziomy. Tu już narożnik wyprowadziłem, tam sobie wyprowadziłem. Został mi jeszcze jeden. Tu zaszła mała zmiana w projekcie. Inwestorzy chcą sody nie drewniane, tylko wiszące na ścianie, dlatego to jeszcze będzie kawałek ściany nośnej dwumetrowy. A mi został jeszcze jeden narożnik z budynku do wyciągnięcia. Ten narożnik wyciągnę i pojadę sobie proste warstwy. To już troszkę będzie robota uciekać, bo jak na razie to tu nic nie widać. No jak widać, kolejny domek w technologii Solbet. O, te bloczki są tak nierówne, że milimetr dwa i już jest duże znaczenie. No to mamy akurat idealnie. Tu będzie trzeba troszkę wyciągnąć. Dobra. Jeszcze muszę cofnąć do tyłu. Najważniejsze zawsze, żeby prosto narożniki wyciągnąć. Jak już się narożniki prościutko wyciągnie, to już potem nie ma problemu z murowaniem. Dobra. Żeby było. Żeby było. Żeby było. Jeszcze raz sprawdzę, jak położę tego drugiego do kąta. Wtedy zobaczymy.
Już jest w tym roku to jest ostatni domek, jaki stawiamy. Kolejny prawdopodobnie w przyszłym roku. Jeszcze została nam elewacja jedna do skończenia. Prawda, dzisiaj rano już było na minusie. No ale jak widać, mamy teraz południe. Pogoda się ładna zrobiła. Dobra. Jeszcze do pionu z tej strony. Tu by było do pionu. Teraz aby do kąta sprawdzić. Wziąłem kątownik. Może się delikatnie nie zgadzać ze względu też na nierówności suporexu, ale to sobie tarką już dotrzemy resztę. No, także tu nie będzie problemu. O, jak widać, tutaj jest lekko wysunięty. Tu jest igła. Tu jest igła bez zmian. Tu się delikatnie wysunął. No. Czyli wszystko jest w kącie. Tu jest delikatna szczelina między tym a tym. Czyli widać już nierówność na solbecie. Jest to granica gdzieś około 2 mm ta strona. Tu dotyka, tu nie, tu dotyka. Także mówię, to są takie małe różnice w bloczkach. Dobra, to bym miał. Jadę następną prostą warstwę teraz. Lecimy dalej z tym. Przed pierwszą warstwą najlepiej zawsze oczyścić. No już mamy oczyszczono, to zmiatamy kurz oczywiście, żeby się przylepiło. Zaprawa, żeby się przylepiła do bloczka, a nie do kurzu. Jakby się przylepiła do kurzu, no to bloczek za chwilę moglibyśmy ściągnąć razem z kurzem, odlepiłoby się bez problemu.
Solwet oczywiście klasa 600. Teraz przymiary gdzieś były do murowania. Trzeba zobaczyć, gdzie to my mamy ten przymiar. Tam są. Ale tutaj przejdę. Nasze małe, sprytne urządzenie. Tu zahaczymy. Trochę naciągnąć wystarczy. Można lecieć. I niech się pną mury do góry. O dziwo, troszkę dziwnie są zrobione wysokości pod okna. Pod większość okien jest chyba 80 cm. Od parapetu, dobrze mówię, od posadzki 80 cm. Jedno chyba na 50, nie, trzy są na 50 cm od posadzki. No i jeszcze jedno jest w kuchni na wysokość chyba 1,10 m czy 1,20 m. Trochę się zdziwiłem tą wysokością, bo z reguły robi się równo z blatem, a tu okno, parapet wyżej niż blat. Nie wiem, może tak ma być. Zresztą nie wnikamy w to. Nie, lepiej sobie murować do sznurka. Tu żeby się zgadzała linia, palcami jak siedziemy, żeby było gładkie i tu do sznurka. Jak zaczniemy kombinować z poziomicą, z łatą, to naprawdę łatwo jest się pogubić na szybko. Tym bardziej, że są bloczki też trochę nierówne. Także niby milimetr, a milimetr dwa, to już jest naprawdę dużo. Jakiś piesek się przybłąkał. O, zgarniamy klej bez studiowania. Wcale nie musi być to biały klej.
Teraz wystarczy popatrzeć tutaj. Praktycznie się składa, jest to milimetr, półtora od sznurka, a proszę zobaczyć tu. Jaka różnica w bloczku. Wystarczy też, że bloczek będzie z innej dostawy, przykładowo z innej produkcji, innej partii i też będzie różnica między bloczkami nawet do 2 mm. Jeśli chcielibyśmy uniknąć tego, to można by zamówić sobie materiał z Ytonga. Jest na pewno prostszy, równiejszy. No ale też jest droższy. Na metrze, nie wiem, około 10 zł chyba. Wychodzi drożej na metrze kwadratowym, bo wychodzi go więcej. Więcej bloczka na metr kwadratowy wychodzi. O, tu chyba byśmy musieli od tamtej strony jechać, a tu docinkę zrobić. Chociaż nie, będzie 10 cm zakładki. To możemy jechać.